No witam serdecznie. Taki świeży nabytek. Piła Dolpima polska, produkowana w Wrocławiu. Lata 80., 90., wcześniej nawet jeszcze 70. też. Przeznaczona głównie dla wojska, straży i służb leśnych. Historia. Odkupiłem ją przypadkowo zupełnie od człowieka spotkanego na drodze. Wiózł ją na bagażniku. Chwiał się na bagażniku roweru, oczywiście jechał rowerem. Chwiał się, zatrzymałem go, zapytałem, czy chce tą piłę sprzedać. Oczywiście wybełkotał, że chce. Kupiłem ją za 40 zł. Wyczyściłem ją, wyczyściłem gaźnik, wymieniłem membrany, kupiłem nowe. Problem polegał na tym, że przytarty był lekko tłok. Oczywiście pierścienie też podjechane. Złapał dlatego, że sprzedawca razem z bratem cięli drzewo w pile, która nie miała tej osłony. Osłona bardzo istotna, ponieważ jest to silnik chłodzony powietrzem, jest wymuszony obieg powietrza przez cylinder i przez głowicę. Tłok złapał z tej strony, tu gdzie był najmniej chłodzony, być może tutaj jeszcze troszeczkę z tego wentylatora powietrza chłodziło cylinder z tej strony, natomiast z tej strony już nie. Irlandzki gaźnik. Kupiłem uszczelki, wymieniłem uszczelki pod cylindrem, honownicą i kwasem siarkowym. Oczywiście roztworem takim jak idzie do akumulatora. Wymyłem cylinder, pozbywając się tym samym aluminium z tłoka. Myślałem, że te wżery będą w cylindrze, a okazało się, że są tylko jak gdyby materiałem, który pozostawił tłok. Wszystko pięknie się udało usunąć. Honownica przehonowała cylinder. No, musiałem go ratować w taki sposób, ponieważ zdobycie nowego cylindra graniczy z cudem do tego sprzętu.
No piła wydaje się być w niezłym stanie. Na pewno nie pracowała dużo. Skąd takie przypuszczenia? Ponieważ strona robocza tej piły wygląda bardzo dobrze. Nie ma tutaj żadnych uszkodzeń, żadnych większych rys, żadnych, nawet chwytacz łańcucha widać, że jest niedotknięty, zupełnie jest praktycznie nieużywana. Cięła bardzo, bardzo mało, bardzo okazjonalnie. Co dalej? No co? No spróbujmy ją może odpalić. Mam tu przygotowaną mieszankę z czeskiego traktorka MF70. Spróbujemy troszeczkę wlać do takiego zestawu testowego. Spróbuję gdzieś tutaj ustawić aparat. Nie wiem, jak to się będzie to kurczę nagrywać. A jakby nie było, będzie bardzo miło. Nie wiem, czy nie za dużo tego wszystkiego tutaj. Nie ma rączki, nie ma uchwytu, więc jest trochę ciężko, ale... O kurde. No wydaje się, że będzie ok. Spróbujmy jeszcze raz. No, chyba będzie ok. Nie działa przełącznik. Nie działa przełącznik gaszenia. Będę musiał coś tutaj zadziałać. Sprawdzić, dlaczego nie gasi piły. No i poza tym wydaje się być całkiem w porządku. Oczywiście jakieś tam jeszcze później regulacje może nastąpią, ale muszę ją najpierw skompletować, założyć tą osłonę, którą już zamówiłem. Najważniejsza jak dla mnie, bo jej tutaj brakuje tylko właściwie. Do tego mam prowadnicę, do tego mam łańcuchy, do tego mam jeszcze kilka detali, które kupiłem gdzieś tam z rynku wtórnego. Mam tutaj na przykład kolejny cylinder, który kupiłem Z tłokiem nowym za 100 zł. Dostałem też do tego jakieś korki, jakieś podkładki. Dostałem do tego także oczywiście w tej samej cenie kartery z aparatem zapłonowym, z kołem magnesowym, kolejną prowadnicę, kolejny łańcuch, praktycznie nowy. Nie wiem jak prowadnica, no prowadnica też nówka, nigdy nie ruszana. No naprawdę nie dotykana. No i fajnie. No i tak się tu właśnie bawimy. A, dostałem jeszcze tutaj taką fajną rzecz. To jest pompka oleju. Ciekawy wynalazek. Nie wiem, czy w innych piłach też spotykana. Jest to pompka podająca olej na prowadnicę, na łańcuch, smarowanie łańcucha. Umieszczona jest w misie olejowej od spodu karterów. Może na tych to będzie dobrze widać. Przepraszam za taki nieład artystyczny, ale spontanicznie postanowiłem coś nagrać. Tu od spodu, tak, tu jest bok, tu jest wnętrze, tu jest spód. No i teraz ta pompka jest gdzieś tu w misie olejowej. No tu jest po prostu zbiornik na olej smarujący prowadnicę i łańcuch. Ustawmy to tylko tak, żeby się nie chciało przewracać. Podciśnienie, które wytwarzane jest w tej części pod membraną, tak, czyli we wnętrzu skrzyni korbowej, podsysa nam niejako olej z tej misy i tym drugim, jak gdyby tą drugą częścią karteru po stronie łańcucha jest wrzucana do otworka. Dzieje się to podciśnieniowo. Jeszcze dokładnie nie wiem, jak to się dzieje, ale nie wiem, ale się dowiem. Czekam jeszcze na kilka detali. Czekam na tą osłonę, czekam na śrubki do tej osłony, czekam na... Na co jeszcze czekam właściwie? A, na uszczelniacze, chociaż widzę, że już nie ma konieczności wymiany tych uszczelniaczy, ale zamówiłem uszczelniacze i wymienię je mimo wszystko, dlatego nie składam jeszcze całości. Wymienię je mimo wszystko dlatego, żeby nie wymieniać ich już nigdy później. Dlaczego? Dlatego, że Te, które są w tej pile, mają no najmniej 95 rok produkcji, 91 rok produkcji, czyli co najmniej 30 z lekkim okładem lat. Myślę, że im to nie zaszkodzi, a mi to zapewni bezawaryjną pracę, bez nerwów. Ustawię później sobie raz gaźnik i będzie spokój. No taka piła kolekcjonersko-zabytkowa, ale jak widać w pełni sprawna. Przypomnę cenę nakładów. 40 zł zapłaciłem Żulkowi, który chciał to i tak oddać na złom i tak. I wszystkie te dodatkowe części, które zakupiłem, to 100 zł, oprócz tam przesyłka 25 za kartery, cylinder, nowy tłok z pierścieniami, prowadnica, jak widzieliście, pompka olejowa. No dobra, to jeszcze zamówiłem komplet uszczelek za 20 zł do całego tego silniczka, ale <laughs> okazało się, że sprzedawca, który przysyłał mi ten cylinder i te prowadnice, i te dodatkowe części, wysłał też pozostałe uszczelki, które mu gdzieś tam zostały, no i wykorzystałem je zarówno pod cylinder, jak i pod głowicę. Nie musiałem kupować tego zestawu, ale nie wiedziałem o tym, więc kupiłem. Kupiłem też zestaw membran do gaźnika, międzygaźnik. Kupiłem też w zestawie też całego silnika były uszczelki pod zawór membranowy, bo to jest zawór membranowy, czyli gaźnik wrzuca mieszankę bezpośrednio do komory korbowej pod tłokiem. Ciekawe rozwiązanie, bardzo mocna piła, 4 konie mechaniczne. Można się kłócić, czy design jest fajny, czy współczesny, czy współczesny. To mnie jak gdyby zupełnie nie interesuje. Natomiast fajnie mieć za małe pieniądze fajną piłę polską, przede wszystkim bardzo niskim nakładem. Postaram się zmontować film w taki sposób, żeby dokleić tutaj dalszy ciąg już po kompletnym poskładaniu tego silniczka, po regulacji gaźnika, a może jeszcze jakiś film z regulacji, chociaż ja na takie filmy nigdy nie mam czasu, zawsze robię i później myślę, że a jednak mogłem, ale no, postaram się, nie obiecuję. No i tyle. Pozdrawiam serdecznie. To mówiłem ja, Jarząbek.